Czosnek od wieków zajmuje honorowe miejsce w kuchniach i medycynie ludowej na całym świecie. Pochodzący z Azji Centralnej, szybko rozprzestrzenił się i stał się nieodzownym składnikiem wielu tradycyjnych potraw, od Europy po Azję. Jego charakterystyczny smak i aromat wzbogacają dania, a właściwości lecznicze były doceniane już przez starożytnych Egipcjan, Rzymian, a także w tradycji chińskiej i indyjskiej. Czosnek od wieków zajmuje wyjątkowe miejsce w tradycyjnej medycynie różnych kultur, co sprawia, że jest nie tylko cenionym składnikiem kulinarnym, ale także naturalnym środkiem wspierającym zdrowie. W starożytnym Egipcie czosnek cieszył się tak wielkim uznaniem, że stawał się formą zapłaty robotnikom wznoszącym piramidy. Wierzono, że jego siła może zapewnić wytrzymałość i ochronę przed chorobami. W starożytnej Grecji Hipokrates, często nazywany ojcem medycyny, przypisywał czosnkowi zdolność do leczenia różnorodnych dolegliwości, od problemów z oddychaniem po infekcje pasożytnicze. W innych częściach świata, takich jak Azja, czosnek był stosowany nie tylko jako składnik kulinarny, ale również jako kluczowy element w ziołolecznictwie. W Chinach i Indiach czosnek uznawano za potężne narzędzie w walce z przeziębieniami i grypą oraz jako środek wspomagający trawienie i serce. Te bogate tradycje wykorzystywania czosnku w medycynie ludowej podkreślają jego uniwersalne zastosowanie i wielowiekową wiarę w lecznicze właściwości. Opowieści te łączą nas z przeszłością i inspirują do dalszego odkrywania i doceniania naturalnych środków zdrowotnych, jakie oferuje czosnek. Oprócz kulinarnego zastosowania czosnek od dawna był ceniony ze względu na swoje mocne działanie antybakteryjne i zdolność do poprawy ogólnego stanu zdrowia. Współczesne badania naukowe potwierdzają te obserwacje, wskazując na bogaty skład czosnku, który zawiera kluczowe związki, takie jak alicyna, mające znaczący wpływ na zdrowie ludzkie. Czosnek jest bogaty w liczne składniki aktywne, które mają pozytywny wpływ na zdrowie. Jednym z najbardziej znanych jest alicyna, związek siarki, który powstaje, gdy czosnek jest krojony, miażdżony lub rozgniatany, co aktywuje enzym zwany alinazą. Alicyna jest odpowiedzialna za charakterystyczny zapach czosnku i wykazuje silne właściwości antybakteryjne, przeciwwirusowe i przeciwgrzybiczne. Inne ważne związki siarkowe w czosnku to ajoen, dialilodisulfid i S-alilocysteina. Ajoen pomaga w zapobieganiu powstawaniu skrzepów krwi, wspierając układ krążeniowy, podczas gdy dialilodisulfid i S-alilocysteina mają znaczący wpływ na obniżenie poziomu cholesterolu i poprawę zdrowia serca.
Czosnek zawiera także prekursory aliny, które są przekształcane przez alinazę w alicynę. Alina sama w sobie nie ma silnych właściwości antybakteryjnych, ale jej przekształcenie w alicynę dostarcza zdrowotnych korzyści z czosnku. W czosnku znajdziemy również ważne witaminy i minerały, takie jak witamina C, witaminy z grupy B, wapń, potas, fosfor, żelazo i cynk. Witamina C jest znanym antyoksydantem, który wspiera układ odpornościowy, podczas gdy witaminy z grupy B są ważne do metabolizmu energetycznego i funkcji układu nerwowego. Dodatkowo czosnek jest źródłem fruktanów, rodzaju prebiotyków, które wspierają zdrowie układu pokarmowego poprzez stymulację wzrostu korzystnych bakterii w jelitach. Odkrycia naukowe wciąż rzucają nowe światło na korzyści zdrowotne płynące z czosnku, potwierdzając i rozszerzając tradycyjną wiedzę na jego temat. Niedawne badania skupiają się na szerokim spektrum działania czosnku, od jego wpływu na obniżenie ciśnienia krwi po właściwości antyoksydacyjne i zdolność do wzmacniania układu odpornościowego. Związki siarkowe, które czosnek zawiera, takie jak alicyna, stały się przedmiotem szczególnego zainteresowania ze względu na potencjalne działanie przeciwnowotworowe i zdolność do ochrony serca. Jedno z badań opublikowanych w renomowanym czasopiśmie naukowym wskazuje na to, że regularne spożywanie czosnku może zmniejszać ryzyko niektórych typów raka, zwłaszcza raka żołądka i jelita grubego, co czyni go cennym składnikiem diety profilaktycznej. Inne badania koncentrują się na wpływie czosnku na poziom cholesterolu i zdrowie sercowo-naczyniowe, sugerując, że może on pomóc w obniżeniu poziomu złego cholesterolu LDL, jednocześnie nie wpływając negatywnie na poziom dobrego cholesterolu HDL. Te nowe odkrycia nie tylko potwierdzają wiekową mądrość dotyczącą czosnku, ale także otwierają nowe możliwości wykorzystania jego właściwości leczniczych w medycynie współczesnej, inspirując do dalszych badań i eksploracji potencjalnych zastosowań czosnku w promowaniu zdrowia i zapobieganiu chorobom. Włączanie czosnku do diety jest prostym sposobem na korzystanie z jego licznych korzyści zdrowotnych. Można go dodawać do szerokiej gamy potraw, od sosów, przez zupy, aż po marynaty i sałatki. Czosnek najlepiej dodawać pod koniec gotowania, aby zachować jak najwięcej jego właściwości zdrowotnych, ponieważ długie gotowanie może niszczyć cenne związki. Surowy czosnek, miażdżony lub pokrojony, jest najkorzystniejszy, ponieważ zawiera najwięcej alicyny. Dodawanie go do sałatek lub jako składnik sosów to świetny sposób na wzbogacenie diety. Inną popularną metodą jest przygotowanie maceratu czosnkowego w oliwie, który można stosować jako dodatek do wielu potraw.
Aby przygotować macerat czosnkowy w oliwie, potrzebujesz kilka świeżych ząbków czosnku i wysokiej jakości oliwy z oliwek extra virgin. Wybierając świeży czosnek i oliwę, gwarantujesz najlepszy smak i aromat Twojego maceratu. Zacznij od delikatnego miażdżenia ząbków czosnku, co nie tylko ułatwi uwolnienie cennych związków, ale także wzmocni smak oliwy. Następnie umieść przygotowany czosnek w czystym, suchym słoiku i zalej go oliwą tak, aby całkowicie pokryć wszystkie ząbki. Teraz czas na cierpliwość, zakręć słoik i odstaw go w chłodne, ciemne miejsce na co najmniej tydzień. Podczas tego czasu oliwa zacznie wchłaniać aromat i właściwości czosnku. Im dłużej macerat będzie stał, tym intensywniejszy smak i aromat uzyska. Gotowy macerat czosnkowy w oliwie jest doskonałym dodatkiem do sałatek sosów, a także jako aromatyczny olej do smażenia lub pieczenia. Pamiętaj, aby przechowywać macerat w lodówce, co zapewni jego świeżość i zachowanie właściwości zdrowotnych. Przed użyciem warto go wstrząsnąć, aby wzmocnić aromat. Tak otrzymany macerat czosnkowy w oliwie będzie zawierał bogactwo związków siarkowych, w tym alicynę, co nadaje mu silne właściwości antybakteryjne, antyoksydacyjne i przeciwzapalne, a także inne korzystne składniki, takie jak selen, magnez i witaminy z grupy B, które wspierają ogólną kondycję zdrowotną. Aby czosnek zachował swoje właściwości zdrowotne jak najdłużej, najlepiej przechowywać go w suchym i chłodnym miejscu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego. W takim środowisku czosnek może zachować świeżość przez wiele tygodni, a nawet miesięcy. Ważne jest, aby nie przechowywać czosnku w plastikowych torebkach czy pojemnikach, które mogą zatrzymywać wilgoć i przyspieszać proces psucia. Zamiast tego otwarte koszyki czy siatki zapewniają odpowiednią cyrkulację powietrza, co pomaga utrzymać czosnek w dobrej kondycji. Jeśli czosnek zacznie kiełkować, nie oznacza to, że jest zepsuty. Kiełki można usunąć przed spożyciem, a reszta czosnku nadal będzie nadawała się do użycia. Pamiętając o tych prostych zasadach, można cieszyć się aromatem i korzyściami płynącymi z czosnku przez długi czas. Suplementacja czosnkiem może stanowić cenną alternatywę osób niechętnych jego smakowi czy zapachowi. Dostępne są różne formy suplementów, w tym kapsułki, tabletki i ekstrakty, które często mają znormalizowaną zawartość kluczowych składników aktywnych. Wybierając suplementy, ważne jest, aby zwrócić uwagę na ich skład i wybrać produkty wysokiej jakości, które zapewniają optymalne korzyści zdrowotne.
Osoby preferujące wykorzystanie naturalnych właściwości czosnku w diecie mają do dyspozycji proste metody na zniwelowanie nieprzyjemnego zapachu czy smaku po spożyciu. Zielenina, tak jak natka pietruszki czy mięta, może odświeżyć oddech, neutralizując niechciane aromaty, podczas gdy żucie ziaren kawy czy goździków skutecznie zniweluje zapach czosnku z ust. Alternatywą może być płukanie ust roztworem na bazie cytryny lub stosowanie gumy do żucia z dodatkiem mięty. Picie mleka podczas posiłku zawierającego czosnek może również pomóc w zmniejszeniu intensywności zapachu dzięki wiązaniu związków siarki przez tłuszcz w mleku. Te rozwiązania pozwalają na elastyczne podejście do korzystania z czosnku, zarówno w postaci naturalnej, jak i suplementów, umożliwiając czerpanie z jego korzyści zdrowotnych w sposób najbardziej komfortowy każdemu. Pamiętaj, że chociaż czosnek jest ogólnie bezpieczny, spożywany w dużych ilościach może wchodzić w interakcję z niektórymi lekami, takimi jak leki przeciwzakrzepowe. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji, szczególnie w przypadku istniejących problemów zdrowotnych lub stosowania leków na receptę. Osoby przyjmujące leki przeciwzakrzepowe lub leki na ciśnienie krwi powinny być świadome możliwych interakcji, ponieważ czosnek może wpływać na krzepliwość krwi i zwiększać ryzyko krwawienia. Podobnie osoby z zaburzeniami krzepnięcia krwi lub te, które mają zaplanowane operacje, mogą potrzebować ograniczyć spożycie czosnku, aby uniknąć potencjalnych komplikacji. Spożywanie czosnku, zwłaszcza w dużych ilościach, może również prowadzić do zgagi, niestrawności lub dyskomfortu żołądkowego, co jest szczególnie prawdopodobne, gdy jest spożywany na czczo. Rzadziej, ale warto o tym pamiętać, niektóre osoby mogą doświadczać nietolerancji lub alergii na czosnek, co może objawiać się różnymi reakcjami, od problemów żołądkowo-jelitowych po reakcje skórne. W świetle tych informacji umiarkowane spożywanie czosnku i konsultacja z lekarzem w przypadku wątpliwości lub istniejących problemów zdrowotnych jest zalecanym podejściem, aby cieszyć się korzyściami płynącymi z tego wyjątkowego składnika, minimalizując jednocześnie ryzyko potencjalnych negatywnych skutków. Czosnek, choć sam w sobie jest potężnym źródłem korzyści zdrowotnych, stanowi tylko jeden z wielu naturalnych antyoksydantów cenionych przez zwolenników zdrowego żywienia. Porównując go z innymi superżywnościami, takimi jak kurkuma znana z kurkuminy, która ma silne właściwości przeciwzapalne, czy zielona herbata bogata w epigalokatechinę galanową, możemy zauważyć, że natura oferuje wiele opcji każdej osobie, która chce wspierać swoje zdrowie naturalnymi metodami.
Każdy z tych naturalnych składników wnosi coś wyjątkowego do stołu zdrowotnego, oferując unikalne kombinacje związków bioaktywnych. Podczas gdy czosnek jest nieoceniony ze względu na swoje właściwości antybakteryjne i zdolność do poprawy układu sercowo-naczyniowego, kurkuma zapewnia wsparcie w stanach zapalnych i bólowych, a zielona herbata jest ceniona za swoje działanie antyoksydacyjne i wsparcie w utrzymaniu prawidłowej wagi ciała. Rozważając te różnorodne superżywności, warto pamiętać o zasadzie równowagi i różnorodności w diecie. Zamiast polegać wyłącznie na jednym składniku, najlepiej czerpać z szerokiego spektrum naturalnych produktów, które razem mogą działać synergicznie, wspierając zdrowie i dobre samopoczucie. Podsumowując, czosnek od dawna jest ceniony w różnych kulturach nie tylko za swoje wyjątkowe właściwości smakowe, ale także za liczne korzyści zdrowotne. Dzięki zawartości alicyny oraz innych cennych związków siarkowych, witamin i minerałów, czosnek wspiera układ odpornościowy, sercowo-naczyniowy oraz oferuje właściwości antybakteryjne, antyoksydacyjne i przeciwzapalne. Macerat czosnkowy w oliwie stanowi doskonały sposób na włączenie tych korzyści do codziennej diety, oferując zarówno smakowe, jak i zdrowotne walory. Włączając czosnek do swojej diety, zarówno w postaci świeżej, jak i jako macerat, możesz cieszyć się nie tylko bogactwem smaków, ale także przyczynić się do poprawy swojego zdrowia i samopoczucia. Na koniec tej fascynującej podróży przez świat czosnku chciałbym serdecznie podziękować za uwagę i zaangażowanie w odkrywanie tajemnic tej niezwykłej rośliny. Mam nadzieję, że informacje i wiedza, które zostały tutaj przedstawione, zainspirują do dalszego zgłębiania tematu oraz do włączenia czosnku do codziennej diety, ceniąc nie tylko jego walory smakowe, ale również liczne korzyści zdrowotne. Jeśli ten materiał przyniósł wartość i wiedzę, proszę o wyrażenie uznania przez polubienie oraz podzielenie się treścią z innymi. Subskrypcja będzie również świetnym sposobem na pozostanie na bieżąco z nowymi publikacjami i odkryciami z zakresu zdrowia, kulinariów i zrównoważonego rozwoju. Razem możemy budować społeczność, która ceni wiedzę, zdrowie i świadome podejście do życia. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.